Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze widzimy się w grze Shakes and Fidget. Tym razem znajdujemy się na serwerze europejskim o numerze dziesięć, ponieważ trzeba troszeczkę przyprogresować na naszym paladynie. Z racji tego, że mamy epicki weekend, postaram się to wykorzystać i się troszeczkę przebrać, oprócz tego też przypuszować. Ale zanim się przebiorę, to sprawdźmy sobie S F Toolsa. Zalogujmy się tutaj na S F Toolsa elegancko. Oczywiście nagrywam odcineczek na Twitchu i śmieją się ze mnie, że jestem family friendly content creator. Dobra, Battle Mage. Sprawdźmy, co my tutaj mamy. Cyk. Znowu S F Tools. Ładuje się pingwin. Yy, gdzie my tutaj mamy? Cyk. Dobra. O, i na samym starcie możemy w ogóle zamknąć wieżę, więc to zróbmy. Wejdźmy sobie od razu i zamknijmy wieżę, bo na wieżę mamy bardzo dużo procent. Grzeczny Sadeg. <laughs> Dobrze, dobrze. Hi bro, I'm Arvon. Ah, hello my friend, hello my friend. Now you're gonna see my push. That's why I told you. Okej, dobra. Wieża zamknięta, mamy już to za sobą. Elegancko, gawędziarz, ukończ wieżę. Piękne. Y, tutaj mamy osiągnięcie dodane. Plus trzydzieści cztery, to sobie to wymieńmy oczywiście. Odzyskajmy sobie klejnocik. Pyk i sprawdźmy, co mamy dalej do kliknięcia. Następnym jest dwa piętra, a nawet trzy, a nawet cztery piętra w trzynastym piętrze. Cztery piętra w trzynastym piętrze. Niesłychane, niesłychane. To tylko u mnie na streamie, w strefie mroku oczywiście. To wchodzimy sobie w strefę mroku i tutaj trzynaste piętro yy, pokonujemy oczywiście. Ale daję, dzięki. Tak, do końca będziesz na, najeźdźcą. Dobra, trzysta dwudziesty dziewiąty poziom osiągnięty, no i klikamy sobie dwóch następnych. Tutaj wariatów, jakich mamy. O, proszę bardzo, proszę bardzo. I czyżby ten dał mi już trzysta trzydziesty poziom? Chyba nie, chyba nie, będziemy musieli sobie to dobić. Czasem jaki poziom maksymalny uda nam się dzisiaj osiągnąć? trzysta trzydziesty poziom już mamy. Dobra. O, i poleciało mi dwie bronie na maga. To jest na wszystkie staty, więc sobie to oleję.
No, to choroszy.
Ale po co na badanie?
Na badanie.
Dziękuję, Krafero, za followka.
Na badanie, tak?
Dobra, plus sto trzydzieści dziewięć, plus sto trzydzieści pięć. No oczywiście bierzemy sobie tą runkę, znaczy rózgę. Odzyskamy sobie klejnocik i władujemy ją tutaj. Plus dwadzieścia trzy obrażenia. Ignysek, dziękuję Ci bardzo serdecznie za followka.
Ale po co na badanie? Na badanie, tak?
Witam po raz setny na tym streamie. Dobra, tutaj mamy wszystko G, to sobie możemy rozmontować z racji tego, że jest event na tyle rozmontowań.
Ale po co na badanie?
Na badanie.
Na badanie, tak?
Dziękuję bardzo za followka. Mirin, takie mam, takie pytanie mam. Słucham, słucham.
Jakie masz pytanie, wariacie? Zadawaj je śmiało. Dobra, i to też, to jest na inteligencję, więc sprawdźmy. Plus osiemdziesiąt cztery i punkty życia, więc odzyskajmy sobie ten klejnocik i władujmy go tutaj. Dobra, co by tam dalej było, to sprawdźmy sobie. Siedziba Playa Games na sześciu procentach i później szkoła, czyli szkoła magii. Tak, szkoła magii, ok. Let's go. Lecimy sobie najpierw na Playa Games, na siedzibę Playa Games. trzysta czterdzieści, let's go. Good luck, bro. Thank you, my friend. Thank you, my friend. I will try to do something like that, but uh, unfortunately, unfortunately, to niezłe unfortunately. O, i padł nam na strzała w ogóle. <laughs> Oho, nalot planuje na jeźdźca od Hansa. Pozdrawiamy oczywiście Hansa, naszego ukochanego Hansika. Yy, dobra, co my tutaj mamy? Plus czterdzieści dwa, to wydaje mi się, że już sobie zamienię. Yy, dodaj miejsce na klejnot yy, i zamienię sobie runkę z moim pasem. Dobra, elegancja. Odzyskajmy sobie ten klejnocik i władujmy go tutaj. Itemki mam ulepszone razy osiem. Tak więc razy osiem albo razy dziesięć już sobie je ulepszajmy. Niech stracę. Dobra, to już mamy wymienione. Sprawdźmy dalej, co mamy. Siedziba Playa Games, trzynaste piętro. Następna jest znowu siedziba Playa Games i Liga Superbohaterów. Dwa lożki tam możemy kliknąć. Tak więc wejdźmy sobie z powrotem do siedziby głównej Playa Games. Pokonajmy gruboskórnego kreta oczywiście. Dobra, trzysta trzydziesty pierwszy poziom osiągnięty. Ignysku, błagam cię, proszę cię wręcz, proszę tak nie mówić brzydko, bo ja jestem najlepszym content creatorem. To będzie na maga, na inteligencję i to jest o ile? O dużo więcej. Dobra, odzyskajmy klejnot. Nieważne, zawaliłem się w akcji, jest na inteligencję, ważne, że jest na inteligencję, tak? I możemy sobie przeklikać już tutaj następnych. Dobra, let's go. Klikamy sobie tych dwóch panów i lecimy z następnym od razu. Elegancko, bardzo szybko nam idą te lochy. Dobra, lecimy dalej. Nordyccy bogowie mamy tutaj, nordyccy bogowie, później trzecia liga superbohaterów, mamy znowu dwa lożki. Dobra, nordyccy bogowie, czyli Heimdall, yy, czy nie? Thor już, Thor, mamy już Thora. Na E U jedenaście w ogrodach macie międzynarodówkę czy full P L? Chyba jest tylko trzy osoby. Chyba trzy osoby są tylko z zagranicy, a reszta to same Polaczki nasze ukochane. Jezu, jaki słodki chłopczyk, jak tak miło mówi do widza zdrobniale. Ale chyba muszę wyjść, bo cukrzycy dostanę. Guys, nagrywamy odcinek na YouTube. Tam jest zupełnie co innego. Czy ja w ogóle klikam to, co powinienem klikać? Bo wydaje mi się, że nie. Gdzie my tutaj mamy? Nordyccy bogowie Thor cztery procent. cztery procent i ten dziad nie chce nam paść.
No i nam padł. Właśnie to ja <laughs> właśnie jadę do apteki, też ci kupić insulinę. No nie przesadzajcie, już nie przesadzajcie, tak? Dobra, klikamy sobie następny loszek, czyli Ligę Super Bohaterów. No i dobra, następnego również możemy sobie pokonać, bo mamy na niego pięć procent. Elegancko nam padł. Pozwólcie, że ja sobie odświeżę S F Toolsa i sprawdzę, co dalej. Dalej mamy jakieś Nazgule. Jakiegoś Nazgula mamy do wykończenia, guys, więc obstawiam, że to jest tutaj. Dokładnie tak. Nazgula mamy do wykończenia, więc go wykończmy. Ile procent na niego było? Na niego było cztery procent szans, tak więc zróbmy to. Coraz mniej grzyba, coraz mniej grzyba. No nie podoba mi się to, nie podoba mi się to, no ale to jest takie typowe. No i dobra, zamykamy Hemoridor zatem, bo na tego wariata już mamy cztery przecinek osiemdziesiąt sześć procent. Salami to dzisiaj jadłem, to smacznego. trzysta trzydziesty drugi poziom i odblokowało nam to Górę Popiołów, tak? Góra Popiołów dokładnie i jest to Paladyn. Dobra, co my tam dalej mamy? Dalej mamy znowu yy, ekspres do Szkoły Magii, więc sobie go przeklikajmy. Tylko ile mamy na niego procent? Na niego mamy równe dwa procent szans. O! Dziękuję bardzo za subika. Big love dla ciebie, my friend. Dziękuję ci bardzo. Będziesz gwiazdą na YouTube.
No, do Choroszczy. Ale po co? Na badanie? Na badanie.
O, i jeszcze followek. Dziękuję ci również.
Na badanie, tak? Na badanie.
Ciastek, dziękuję ci bardzo za followka. Witam serdecznie. Dobra, no i na tym nasze procenty się aktualnie kończą. Dobra, to trzeba się przebrać, ale to przebranie to już sobie yy, spauzujemy tutaj i widzimy się za moment. No i dobra, cali się już tutaj przebraliśmy elegancko, więc ja teraz y, zresetuję S F Toolsa, w sensie go sobie odświeżę i sprawdzimy, co dalej mamy do kliknięcia. Hello Skyline, hello, hello. Dobra, y, E U dziesięć, cyk, dajemy sobie więcej, sprawdzamy S F Toolsa, tu nas oczywiście przeloguje, więc od razu sobie wbijmy. Y, jeszcze awanturniczość trzeba zrobić później. Dobra, mamy tak o, trzecia Liga Superbohaterów, później znowu trzecia Liga Superbohaterów, później mamy nordyckich bogów, tak więc dobra, zabieramy się do klikania od razu. Trzecia Liga Superbohaterów, dwa lożki są do kliknięcia, więc nie zmarnujmy tej okazji. Jak mamy dwa lożki, podboostowaliśmy się całkiem sporo. Dobra, pierwszy epik już mamy, to akurat wrzucę do toalety, bo tutaj ludzie na czacie już mi wspominali o tym, że tego nie zrobiłem. Dobra, jeszcze tą wariatkę przeklikamy i teraz idziemy na nordyckich bogów, czyli Odyna. Odyna jednookiego musimy tutaj pokonać. Mam nadzieję, że w miarę szybko on nam padnie, bo zbyt wiele grzyba nam tutaj już nie zostało na tym koncie. Co prawda w miarę tanio się przebrałem, bo dość szybko epiki leciały.
Ale sami wiecie jak jest. Dobra, mamy już to, więc wrzućmy od razu ku uciesze widzów. Może to sobie zostawimy. Nie. Dajmy to do toalety po prostu, cyk. I to będzie na jutro do toalety, a to sobie po prostu rozmontujmy. Dobra, co my tam dalej mamy w S F Toolsie? W S F Toolsie dalej mamy Górę Olimp, y, Tawerna Mrocznych Sobowtórów, Tawerna Mrocznych Sobowtórów. O, elegancko. Tawerna Mrocznych Sobowtórów i co ja jeszcze tam mówiłem, że co mamy? Góra Olimp, następny wariat, jakim jest Loki, tak? Na Lokiego mamy? Nie, Góra Olimp, halo. Tu jest Góra Olimp, Cerber. Cerberka sobie przeklikajmy, tylko czekajcie, ja muszę mentalnie się przyszykować. Tutaj mamy dwa procent na niego i później mamy jeden procent tawernie. Ok, dwa procent na tego wariata, więc klikamy. To już nie ten głos co wcześniej, zmienił się. No przepraszam, przepraszam. E, dobra. Co my tam dalej mamy? Ta karczma Mrocznych Sobowtórów? Niemożliwe, żeby Babę Jagę walimy na łeb. Tak, Baba Jaga. Baba Jaga, dobrze. Tak więc Baba Jaga idzie tutaj do kasacji, a wraz z nią następny przeciwnik. Dobra, zobaczymy, ile grzybków na nią tutaj stracimy. Jak na razie idzie całkiem opornie. Zrobić poradnik, jak to dokładnie zrobić, ale co jak dokładnie zrobić, wariacie? Jakie Loki? Proste włosy ma? <laughs> No tak, proste włosy miał, to fakt. Dobra. Skupiamy się dalej na tej tutaj wiedźmie przeokrutnej. Coś ona nam tutaj słabo chce paść i nie zapowiada się nawet na to, żeby ona nam padła. Mamy na nią niecałe dwa procent, jeden przecinek siedemdziesiąt osiem, więc liczę na to, że ona nam jednak padnie, a wraz z nią następny przeciwnik, który jest zwiadem i na tego zwiada mamy już trzy procent, więc jest całkiem sporo. Tutaj musi, o, ewidentnie musiały siąść kryty.
Ale po co? Na badanie? Na badanie.
Skyline, dzięki wielkie za followka, thank you for follow, my friend.
Na badanie, tak?
No i dobra, i następny przeciwnik od razu, yy, nie ma co. Dobra, niech ten wariat już nam pada, bo ileż można się z nim męczyć. Halo, halo. On da nam też pół levela. Wydaje mi się, że trzysta trzydziesty piąty jestem w stanie dzisiaj dobić. Bardzo ciężko się gra tym paladynem, yy, jednym słowem, jeżeli nie ma się dobrego startu. Nie no, a wydaje mi się, że start miałem bardzo dobry. Pozdrawiam całą gildię naszych ukochanych gołębiorzy, którzy wspierali mnie od samego początku. No i właśnie dzięki temu wsparciu pokonałem tego wariata. Dobra, co my tam dalej mamy? Tawerna przeklikana, teraz mamy... W sumie o, zamykamy sobie już miasto Intryg. Mamy dwa do kliknięcia, mamy też do zamknięcia cały Esteros, tak więc zamknijmy sobie Esterosik. Póki co na Górołaza mamy jeden przecinek trzydzieści dziewięć procent szans. No wydaje mi się, że może nawet większy niż ten trzysta trzydziesty piąty uda mi się wbić. Tak więc lecimy, lecimy, atakujemy go tutaj elegancko. Mam nadzieję, że on nam też w miarę szybko padnie, bo zostało mi zaledwie trzysta grzybków.
Więc no wiecie jak jest, musimy go po prostu przeklikać, musimy przełamać tą straszną barierę. Dobra, przełamana bariera i na tą panią, a raczej na tego pana, przepraszam bardzo, na tego pana mamy, gdzie my tutaj mamy? Miasto Intryg, nie, miasto Intryg, nie, yy, Steros jedenaście procent. No trochę się pomyliłem. O, i elegancko, elegancko. On nam tutaj padł i miasto Intryg od razu sobie atakujemy, bo dwa pierwsze lochy to są za darmo. trzysta trzydziesty piąty został ukończony i fantastyczny kolekcjoner uzupełnij swój klaser w trzydziestu procentach. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. I na tą panią, czekajcie, ja sobie tutaj sprawdzę na S F Toolsie, na tą panią mamy siedem przecinek dwadzieścia procent. No to bardzo ładnie i plecak jest pełen. Wow. Nie sądziłem, że to mnie dzisiaj spotka. Co dzisiaj jest do tego? No to niestety, ale wywalamy te zwykłe epicki. To sobie zostawiamy oczywiście do toalety na przyszłe dni, a my wracamy tą panią tutaj sobie pokonać. Może trzysta trzydziesty szósty uda się nam wbić, bo aktualnie już nie mamy żadnych procent na przeklikanie. Tak więc jeszcze zostaje nam tornadko, które bez problemu powinniśmy sobie pokonać. Dobra. O nie, dobra, to możemy sobie w sumie wywalić, bo to jest mi kompletnie niepotrzebne. I możemy dalej klikać, a w ogóle kliknijmy sobie tego wariata, no oczywiście nic mu tutaj nie zrobiliśmy, nic dziwnego. No i dobra, no i klikamy sobie na chillku już tornadko aż do perfidnego bloka. Te nietoperze zazwyczaj są takimi blokami w tornadzie, te kilka nietoperzy pod rząd. Co my dzisiaj potrzebowaliśmy? Rękawice. Dobra, rękawice są nam potrzebne do kociołka. W sumie punkty życia sobie zostawimy, bo możliwe, że niedługo będę wymieniał sobie runki. Albo już poczekam do tych runek razy osiem na H P i wtedy dopiero sobie wymienię, więc zaraz to wywalę. Dobra, plecak znów jest pełen, nic do kociołka nie mamy. Tutaj razy cztery to też olewamy temat i lecimy dalej. czterysetne tornado. Do czterysta osiemdziesiątego dziewiątego tornada należy sobie klikać. I później należy też również to stopować, jeżeli chcecie w miarę dobrze wykorzystać te tornado. Poleciała nam w ogóle broń. Ile daje nam broń? Plus osiem. No to trudno, zostawmy ją sobie tutaj do kociołka, znaczy do toalety. Na jutro na przykład. A póki co no puszujemy, dopóki nie dostaniemy tego perfidnego bloka, tak jak już wcześniej mówiłem, ale już się powoli zaczynają delikatne problemy Najmana. Dobra, lecimy sobie dalej z tornadkiem. Póki co idzie w miarę elegancko. No chociaż już tutaj komendant nam sprawił delikatne problemy, ale nie poddajemy się i lecimy. Lecimy. No i tutaj jest nocny gul. Dobra, nocny gul. Nie, tamten jest sinym gulem i on jest na samym końcu w sumie. Dobra, rękawiczki mamy do kociołka, więc je sobie tutaj wywalmy. Bardzo dużo golda dostaliśmy, nawet z samego tornada, bardzo ładnie.
Tutaj mogłem z tym tornadem poczekać już do eventu jakiegoś wiedźmowego, tańca i tak dalej. Dopiero wtedy to wykorzystywać. No ale trudno, nie ma co. I tak widzę, że ten ślimun nam tutaj sprawia problemy i na nim prawdopodobnie zakończymy naszą batalię, bo nie jesteśmy w stanie go przeklikać. Jeszcze kilka grzybków na niego sobie dla sportu oczywiście zmarnujmy, spalmy te grzybki na naszym ślimunie i po prostu to odpuścimy. No to tak jak widzicie, no nie idzie, nie idzie guys, nie idzie. No trudno, tak czy inaczej, nie pamiętam jaki poziom miałem, chyba dziesięć leveli progresu zostało właśnie wbite, więc nie ma tragedii, nie jestem już ostatni w gildii, całe szczęście. Tutaj to możemy w ogóle zmienić na trzysta czterdzieści, na trzysta czterdzieści, bo nie będę w stanie raczej wbić tego trzysta pięćdziesiątego, ale tak mało expa nam brakuje, więc już tutaj sobie zróbmy tą awkę. Zróbmy sobie tą awkę, żeby dobić level oczywiście. Więc dobra, zgarniamy to szybciutko. Tutaj cyk, cyk. Musi ten levelek jeszcze nam wpaść na streamku i na odcinku oczywiście. Dobra, pyk. Czy nam poleci w ogóle? Dobra, poleciało nam bardzo ładnie. Kluczyk. Elegancko mamy. Dobra, i trzysta trzydziesty siódmy poziom osiągnięty. Tak więc na tym sobie już zakończymy. Póki co dziękuję wam za oglądanie, zostawcie oczywiście lajka, suba oraz komentarz i widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!